Kochanie, stałaś się piękną, niezależną kobietą, ale dla mnie wciąż jesteś dzieckiem. Poza tym praca adwokata na pewno jest męcząca. Pomyślałem, że przyda Ci się odpoczynek w rodzinnym gronie. Zresztą otwórz swój prezent i sama oceni. Dziękuję. Rejs na wyspę Fidżi do 23 i lipca. Wyjeżdżamy jutro. Wakacje dobrze nam wszystkim zrobią. Szczęściara! Nie wiem, co powiedzieć. Miałaś inne plany? Witam zebranych. Przecież się umówiliśmy. Daj spokój. To sprawa między nami. Ja go zaprosiłam. Mogłaś mnie uprzedzić. Mamo, siostrzyczko, panie pośle, Ludmiło, Antoine. Jestem tu niepożądanym gościem, ale chętnie was ujrzę w kasynie. Jeśli Mathieu stąd wyjdzie, to ja też. Droga wolna. Max, przestań. Mathieu jest członkiem rodziny. A miałam dla was wielką nowinę. Jesteś w ciąży? W sobotę biorę ślub z kim? Z Bensonem Belerem, bratankiem Freda. Pomówię z nim. Ja to zrobię. Jak długo to trwa? Trzy lata. Poznaliśmy się w pociągu. Co on robi? Też jest adwokatem. Od trzech lat nas oszukujesz. Gdy usłyszałam jego nazwisko, pomyślałam, że los jest złośliwy. Mnie też nie było łatwo. Ale jestem pewna, że to mężczyzna mojego życia. Mam wrażenie, że znów przeżywam scenę sprzed lat. Daj spokój przeszłości. Sądzisz, że nie wiem o co chodzi z tym rejsem? Boisz się, że klątwa dosięgnie teraz mnie. Nawet o tym nie myślałem. Nie zmieniaj tematu. Nie wychodzę za Freda, tylko za jego bratanka. Zapomnij o tym, co było. Zrób to dla mnie. Vincent? Co tu robisz? Czekam ponad dwie godziny, nie odbierasz komórki. Gdzie byłeś? Co się stało? Już nie żenisz się z Laurą? Stowarzyszenie Ochrony Wybrzeża od lat walczy o ratowanie Montmore. Jestem ich adwokatem. Nagle las w Momor spłonął i znaleziono trupa. Co z tego? Jeśli odkryję to, co ja wiem, dostaniesz 10 lat. Za trupa dołożą ci drugie tyle. Rób swoje, to ślub pójdzie gładko. Nie widzę związku. Zawsze traktowałem cię jak syna. Zginął człowiek. Nie twoja sprawa. Chyba, że chcesz się nurzać w szambie. Dowiesz się wtedy niejednego o rodzinie swojej narzeczonej. Nagle straciłeś zapał? Nie obchodzi mnie, że ty i Max się nienawidzicie Rodzina Laury to nie tylko jej ojciec Mów jaśniej Jestem zmęczony, dobranoc Drugi lipca Wiesz kim była ta kobieta z Mumor? Nie. Czekamy na wyniki sekcji. Podłożyła ogień czy zginęła przypadkowo? Mogę już wejść? Tak. Jesteś piękna. Nie ja, tylko suknia. Co o niej sądzisz? Wspaniała. Należała do mamy. Jesteś pewna, że powinna się włożyć? Chociaż w ten sposób mama będzie ze mną. Nie jest trochę dziwna? Robota wzywa. Dlaczego podłożyliście ogień? My? Po co? Zostały tylko dwie parcele do sprzedania. Więc kto to zrobił? Ktoś niechcący nam pomógł. Nie wierzę. Bez obaw. Max i tak padnie. Miałem sprzedać teren twojemu lewemu stowarzyszeniu. O podpalaniu nie było mowy. Każdy mógł podłożyć ogień, a Max za to zapłaci. Czemu tak go nienawidzisz? Chyba bardziej niż ja. Gdybyś był kobietą, zrozumiałbyś. Nienawiść odbiera rozsądek. Nie mnie. Zresztą za rok Matthew będzie twoim wspólnikiem, a ja. Za bardzo się śpieszysz. Wiesz, co znaleziono na pogorzelisku? Nie powinienem był ci ufać. Tacy ludzie jak ty i Max zniszczyli nasze młodzieńcze ideały. Teraz za to płacicie. Mathieu, nie dzwoń na ten numer. Wystarczy ją trochę uprościć. Odpruję kwiaty i bolerko. Odwinę tiul. To samo z drugiej strony. Wygląda pani doskonale. Jakby na panią szyta. Tren też odpruje. Będzie dużo ładniej. Chyba pani to upuściła. ¿Ven a ti, tú sabes? To moje królestwo. Imponujące, prawda? Piękna sala. Będziesz się tu dobrze czuła. Na pewno. To Fred. Nie martw się. Rozmawiałem z nim. To czysta formalność. Cześć Fred. Mamy kłopot z krupierem. Ellen nie odbiera telefonu. Przedstawiam Ci. Manon. Pan, Manon, pan Beller, Beller. Manon Lafosse. Dzień dobry. Pośpieszmy się. Nie mam czasu. Będzie dobrze. Rozumiem. Co Pani rozumie? Proszę rozdawać. Dziewiętnaście. Siedemnaście. Dwadzieścia jeden. Bank. bank Blackjack. Blackjack. Nie zatrudniam ludzi, których sam nie szkoliłem. Ale Mathieu robi co chce. Zdolna, prawda? Znam dużo takich sztuczek. Nie wątpię. Dowiedz się, czego tu szuka. Pamiętaj, że za nią odpowiadasz. Znów masz tę wizję? Co widziałaś? Mężczyzna, którego ciągle rysowałam w dzieciństwie. Wrócił? Podaje mi coś, czego nie widzę. A suknia, mamy, płonie. Co ty opowiadasz? Miałam ją na sobie i słyszałam krzyki. Rozpoznałam nawet twój głos. Co mówiłam? Nie zrozumiałam. Pewnego dnia przejmę klub, hotel i kasyna. Myślałam, że odziedziczy to jego bratanek, ten, który się żeni z twoją siostrą. To mięczak. Chodź. Gdy byłam mała, nie rozumiałam, co się ze mną dzieje. Chciałam się pozbyć tych koszmarów. Wszyscy mówili, że nie umiem się pogodzić ze śmiercią matki. A ja tak odczuwałam działanie klątwy. Nie mów, że wierzysz w takie przesądy. Kobiety umierające feralnego dnia karty do Tarota przy zwłokach to bzdura. Tę kartę znalazłam u ojca. Wczoraj miałam wizję. Dziś na podłodze leżała kolejna karta. Są z tej samej talii. To nie przypadek. Tego nie powiedziałam. Boję się.